Ten TikToker wypił żel do prania ubrań w zamian za drogie prezenty. Podczas swojej transmisji na żywo wypił całą butelkę i, jak napisano w wiadomościach, zrobił to dla popularności. Ale to nie do końca był powód. W rzeczywistości stało się to, gdy prowadził transmisję na żywo dla 3000 widzów na swoim TikToku. I w pewnym momencie w kadrze pojawił się właśnie ten środek do prania ubrań.
Trong câu chuyện này em sẽ người chiến thắng.
Czyli ten żel. Widzowie napisali, że jeśli wyślą mu bardzo drogi prezent, czy wypije ten środek, i on powiedział: tak, wypiję to. Dostał drogi prezent, po czym to wypił. Najpierw z ust zaczęła mu lecieć piana, jakby był pralką, a potem zaczął się mocno trząść. Co działo się z nim dalej, nie chcę i nie mogę tutaj opisywać. Jak się okazało, ten chłopak pochodził z Wietnamu, a zarówno jego kraj, jak i rodzina są bardzo biedne, dlatego próbował zarobić pieniądze, prowadząc takie transmisje na żywo na TikToku, a cała ta historia zakończyła się tym, że nie przerywając transmisji na żywo, mama znalazła tego chłopaka, wezwała karetkę, uratowano go i teraz wydaje się, że jego życie jest w miarę bezpieczne. Nagranie z tej transmisji na żywo możecie obejrzeć pod linkiem w moim profilu. Tam już je dodano, ponieważ tutaj, jak rozumiecie, nie mogę czegoś takiego pokazać.